A co byście powiedzieli, gdyby ktoś z Was mógł w ramach konkursu wygrać taką maszynę? Tak się właśnie zastanawiam, jakby to było, gdyby ktoś z Was mógł dostać Czajkowskiego ode mnie. Czyli miałby swojego własnego striptilla za naprawdę niewiele. Co myślicie o takim pomyśle? Cały czas chodzi mi to po głowie i powiem Wam, skłaniam się ku temu, ale muszę dostać od Was naprawdę bardzo fajne reakcje. Musi być wiele komentarzy, musi być wiele łapek w górę. Bardzo wiele. A być może właśnie to zrobię. I ktoś z Was już tego roku na zasiewy rzepaku będzie miał swój własny striptillowy agregat. A co tutaj się dzieje na tym polu? Dwuetapowy siew buraka cukrowego. Otóż było tutaj pole przetalerzowane, tutaj był międzyplon, e, ozim, znaczy ozimy, właśnie nie był ozimy, przepraszam, był taki wymarzający. Na tym polu akurat trochę słabo to urosło, nie byłem za bardzo zadowolony z efektu. Aczkolwiek powiem Wam, że no tak, no nie jest źle, no nie jest źle, to żeśmy się tam trochę uczyli tego, jak to zrobić. Yy, w każdym bądź razie był. Tutaj w tym pasie, gdzie stoję i tam kawałek dalej, były chwasty jednoliścienne. Ale myśmy tutaj talerzówką to <coughs> przepraszam, zniszczyli. No i teraz yy, po talerzówce przyjechałem tutaj yy, yy, czają, tak? Zrobiłem tutaj pasy. Yy, zrobiłem tutaj uprawę. Zrobiłem pasy, no i teraz w te pasy siejemy. Wszystko jest bardzo dobrze, idealnie w nie trafia. Także wszystko jest tak, jak powinno, powinno być. Jednak R T K to jest coś wspaniałego. Dlaczego też tak? No szybciej się ta ziemia ogrzewa. Szybciej się ta ziemia ogrzewa, nie sieje się tego w taką zimną kluchę. Jak tutaj czajka wyciągała, gdzieś Wam to zaraz pokażę, wyciągała spod spodu ziemię, to to była taka kluseczka. No, no zobaczcie, no tutaj jest tak, są grudy też, o, tak. Nie jest to aż tak idealnie, można powiedzieć, zrobione, więc, więc też dlatego, dlatego tak, dlatego tak jest. Dwuetap coraz bardziej, że tak powiem, mi się podoba.
A że jest taka możliwość, to dlaczego, dlaczego nie? Także buraczki będą zasiane i będzie elegancko. Jaki jest plan na dalsze działanie tutaj na tym polu, jeżeli chodzi o buraka? No to teraz tak, yy, odczekamy ze dwa dni, tak myślę. Dwa, może trzy góra. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Yy, I na to pójdzie yy, Roundup, tak? Na to pójdzie Roundup. Spryskamy to herbicydem totalnym po to, żeby zniszczyć to, co tutaj jest, nie? Bo słuchajcie, to wcale, to wcale nie umrze. Te samosiewy tutaj wcale nie umrą. One, zobaczcie, one się tutaj, one się tutaj dobrze trzymają. Jakby to była, słuchajcie, zasiana wasza pszenica, rzepak czy coś takiego, po uderzeniu by to zginęło. Natomiast z samosiewu to się naprawdę, to się naprawdę yy, będzie trzymało. Yy, niech to trochę jeszcze ruszy, bo to jest teraz takie, wiecie, to jest teraz takie chore, uderzone, ale to ruszy. Yy, rosy są bardzo jeszcze takie yy, intensywne, więc to z pewnością tak będzie. I, i co? No i zobaczymy. W tamtym roku też część buraka siał mi tutaj znajomy z, ze wsi. Teraz, teraz sieje mi drugi znajomy. No i jest fajnie, tak? Jest fajnie. Tamten miał Kvernelanda. Aczkolwiek w tamtym roku było też bardzo mokro i nie ma co go za to winić, bo ten Kverneland to też taką zrobił robotę trochę średnią, ale no mówię, to była też wina warunków. To była też wina warunków. Warunki były dużo gorsze niż teraz, niż teraz są. Teraz mamy dużo lepsze te warunki. A tutaj ten zestaw, który tutaj jedzie, to już zapewne znacie. Tu już właśnie tak samo tutaj z panem Heniem sialiśmy soję. Też na tym polu, tak. Na tym polu też była soja posiana w dwuetapie i też było właśnie bardzo fajnie, więc to jest takie pole testowe co do, co do dwuetapu. Zagalopowałem się oczywiście, czyli na herbicyd totalny pójdzie tutaj na to, aby to wszystko zniszczyć, aby też zniszczyć takie, wiecie, siewki, które zaczną tutaj kiełkować, bo ta uprawa tutaj też była robiona wcześniej, więc też był czas chwilę, żeby to, żeby to, wiecie, ruszyło wszystko. Chwasty będą tutaj wyprzedzały buraka. Jak możecie zobaczyć, wilgoci pod spodem tutaj o nie brakuje. Nie chcę mi się teraz tutaj grzebać, bo już się tu nagrzebałem, ale siejemy tak na dwa centymetry tego buraczka. Mówię, nie chcę mi się grzebać. Wilgoci tutaj nie brakuje, a później z racji tego, że to są to buraki Conviso, no to będzie już, wiecie, będzie oprysk Conviso i będzie fajnie.
O, zobaczcie, jak tutaj, jak przejeżdża, jaką zos-, zostawia za sobą wilgoć, nie? O. To wiecie, niektórzy by to, to jeszcze po, pouprawiali pod te buraki, no. Ja wiem, że tu jeszcze można by było przejechać kompaktorem. Najlepiej ze dwa, trzy, cztery razy. Dobra, no nie mówię, nie chce mi się grzebać, już się tam nagrzebałem, jak żeśmy siali na pierwszym polu. Teraz tutaj też się na tym polu nagrzebałem, bo tutaj jest y, równiej niż na tamtym. <coughs> I na tym polu żeśmy spłycili jeszcze ten siew. No to jest tak półtora do dwóch centymetrów maksymalnie, także jest ok. Tam musiałem dać z pół centa jeden obrót głębiej z racji nierówności, bo w jednym miejscu było trochę bardziej równo, a w drugim, a w drugim mniej. Dobra, przejedzie jeszcze w tamtą stronę. Ja jadę do domu, a on niech, niech sobie tutaj robi. No są takie grudeczki gdzieniegdzie. O, o. Płyciutko jest, zobaczcie. Naprawdę płyciutko. Fajnie, jest, jest dobrze, jest dobrze, jestem naprawdę zadowolony. Yy, aha, zaraz będą, będzie milion pytań. Jaka obsada? sto dwadzieścia tysięcy. Yy, siałbym mniej, ale też z racji tego, że jest trochę właśnie tak nierówno, wiecie, jest jakaś grudka, to dlatego postanowiłem siać te sto dwadzieścia, nie obniżać. W tamtym roku siałem mniej, yy, na część tej, gdzie siałem sam, to siałem sto piętnaście. Natomiast na tej części, gdzie tam mi znajomy siał, to też chyba siałem sto dwadzieścia. Pamiętam, jak sialiśmy soję, to też, o, ale taki mały siewnik, taki wielki traktor. No i co z tego? No taki jest, i taki ma być, no. Ten ma R T K i dlatego tak sieje i proste. Liczy się nawigacja, prowadzenie. Ten traktor robi dużo pracy w, w gospodarstwie, yy, właśnie na, na G P S-ie i tak jest. Elegancko, bardzo mi się to podoba, naprawdę bardzo mi się to podoba. No dobra, poopowiadałem Wam, jakie są plany tutaj. Nawożenie tutaj poszło pod korzeń yy, dogłębnie sto dwadzieścia kilo yy, mapu.
sto dwadzieścia kilo mapu. My tutaj z potasem nie mamy problemów, więc bez potasu. sto dwadzieścia kilogramów mapu i poszło jeszcze dwieście, chyba dwadzieścia wyszło jakoś, dwieście dwadzieścia kilogramów saletry. Tym razem saletra, nie R S M. <coughs> Zobaczymy, zobaczymy jak to będzie. No wiecie, ja dopiero buraki w swoim gospodarstwie uprawiam drugi rok z rzędu, więc nie jestem człowiekiem doświadczonym absolutnie. E, jedynie co to, to tylko siałem buraki gdzie indziej u kogoś, ale u siebie w gospodarstwie nie. Więc no, w tamten rok jestem naprawdę zadowolony, jeżeli chodzi o, o buraka, o całkowity bilans. To jest jak najbardziej na plus. Trzeba przyznać, że była to uprawa dobra, ale spodziewam się, że ten rok będzie ostatnim dobrym rokiem na, na, na uprawę buraka, ponieważ w przyszłym roku, jeżeli dalej będzie jechał cukier zza naszej wschodniej granicy, no to ceny po prostu tego cukru runą i takie kontrakty jak są teraz już nie będą w ogóle możliwe i znowu ludzie zaczną rezygnować z uprawy buraka na rzecz innych upraw. Ale co dzisiaj jest w dobrej cenie? Wakacja nad morzem. Oczywiście nie polskim. Trzymajcie się, do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym.